Jak odnaleźć swój życiowy cel? I to nie jest wcale proste zadanie i dlatego warto podejść do tego na poważnie. I moją taktyką było to, że kupywałem sobie czas. I to był czasami miesiąc, czasami 2-3 miesiące po prostu czasu. Nie byłem wtedy ograniczony finansowo i mogłem robić to, co chcę. I co ciekawe, w tym czasie wcale nie było tak do końca kolorowo, bo nagle pojawiała się pustka. Nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. I to był właśnie czas, kiedy mogłem sobie pozwolić na medytację, wgląd w siebie i naprawdę poczucie, co ja chcę robić, kiedy ja nic nie muszę. Kiedy mam wszystkie dobra zapewnione, wszystkie potrzeby i co ja chcę wtedy robić. I wtedy też pojawia się dużo lęków, dużo blokad, które nas blokują przed ekspresją, przed wyrażaniem się i wtedy zaczyna się prawdziwa praca. A jeżeli cały czas pracujesz w pracy i nie masz czasu ani przestrzeni, żeby przyjrzeć się sobie, no to ciężko jest siebie poznać i odnaleźć ten cel. Więc pierwszym krokiem jest po prostu kupić sobie czas, tak żebyś nie musiał nic robić. Może to być tydzień, może być miesiąc, może być rok, zależy ile potrzebujesz i wtedy zobaczysz, co naprawdę chcesz robić, jak nic nie musisz.